Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej, podczas której, drodzy Państwo, będziemy świadkami podpisania umowy pomiędzy Tomaszowskim Centrum Zdrowia a firmą J M P Ekobudowa pana Piotra Gwadery. Ta umowa, drodzy Państwo, dotyczy budowy nowego budynku, który jest związany z pozyskaniem środków finansowych przez Tomaszowskie Centrum Zdrowia w wysokości siedem milionów sto dwadzieścia tysięcy na zadanie związane z projektem Bezpieczna Przystań, opieka długoterminowa. Wraz ze mną na dzisiejszej konferencji prasowej obecni są członkowie Zarządu Powiatu Tomaszowskiego w osobach wicestarosta Włodzimierz Justyna, członkowie Zarządu Powiatu pani Elżbieta Łojszczyk, pani Teodora Sowik i pan Michał Czechowicz. Obecni są również prezes Tomaszowskiego Centrum Zdrowia, pan Marek Utracki, są również dyrektorzy naszego szpitala, czyli pan dyrektor Janusz Loda, to jest dyrektor do spraw administracyjno-inwestycyjnych. Witamy bardzo serdecznie. Jest także obecny pan Marek Sarwa, dyrektor do spraw logistyki. I oczywiście, drodzy Państwo, tutaj wyjątkowa osoba, czyli prezes firmy, tak jak wcześniej wspomniałem, J M P Ekobudowa, pan Piotr Gwadera. Witamy bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, jakiś czas temu Tomaszowskie Centrum Zdrowia, tak jak powiedziałem i tutaj podkreśliłem, pozyskało środki na budowę tego wyjątkowego obiektu, który będzie realizował z punktu widzenia mieszkańców naszego powiatu bardzo ważne, istotne zadania. Całkowity koszt związany tutaj z wybudowaniem tego budynku to kwota prawie dziewięć milionów złotych, osiem milionów dziewięćset osiemnaście tysięcy. Te zadania oczywiście, które sobie tutaj postawił Tomaszowski Szpital, jak widzimy, są realizowane i o tych szczegółach związanych z podpisaniem tej umowy tutaj panowie będą się wypowiadać. Na początku do zabrania głosu zapraszam wicestarostę pana Włodzimierza Justynę.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj podpisując umowę na wybudowanie budynku związanego dla y, opieki długoterminowej, rozpoczynamy faktyczne działania w tym kierunku. Jak myślę, wszyscy się domyślają, opieka długoterminowa jest bardzo ważnym zadaniem, nie tylko w naszym regionie, ale w całej Polsce. Budując ten ośrodek, zapewniamy osobom chorym, obłożnie chorym, godne warunki mieszkania, leczenia pod pełną opieką lekarską, jak i pielęgniarską. Myślę, że ten obiekt wychodzi naprzeciw naprawdę bardzo wielu osobom i będzie on rzeczywiście tutaj bardzo przydatny w naszym regionie. Dzięki temu osoby ciężko chore, obłożnie chore będą mogły w godny sposób tutaj się leczyć i dochodzić do zdrowia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu wicestaroście. A teraz, drodzy Państwo, zapraszam do zabrania głosu członka Zarządu Powiatu Tomaszowskiego, pana Michała Czechowicza.
Szanowni Państwo, można powiedzieć wreszcie. Bardzo istotny ze względu na szpitalnictwo, na Tomaszowskie Centrum Zdrowia będzie budowany obiekt. Proszę Państwa, dwudziesty pierwszy wiek przyniósł nam to, co, to, co przyniósł, a przede wszystkim to, że nasze społeczeństwo, społeczeństwo Europy i świata starzeje się. Coraz więcej osób jest przewlekle chorych. I to właśnie im głównie dedykowany będzie ten obiekt, który mam nadzieję już za nie za długi czas powstanie. Proszę Państwa, tym oto obiektem, tym oto inwestycją poszerzymy katalog naszych działań poprzez zwiększenie liczby łóżek zakładu pielęgnacyjno-opiekuńczego. Zakład pielęgnacyjno-opiekuńczy jest wyjątkowym oddziałem szpitalnym, ponieważ, proszę Państwa, gdy kończy się leczenie zasadnicze na naszych oddziałach szpitalnych, taki pacjent jest kierowany przez lekarza właśnie do takiego zakładu. Jest to jeden teraz jeden z bardzo ważnych oddziałów szpitalnych, ponieważ przede wszystkim, jeżeli chodzi systemowo, będzie odciążał inne oddziały szpitalne, zapewniając pełną i kompleksową opiekę nad pacjentem po tym właściwym zasadniczym leczeniu. Oprócz tego, że będzie ona całodobowa, będzie pod nadzorem lekarskim, ale przede wszystkim będzie pod nadzorem pielęgniarskim. Tutaj pełna opieka pielęgniarska, pełna opieka nad każdym pacjentem, który będzie tego potrzebował. To jest wielka ulga, Szanowni Państwo, nie tylko dla systemu szpitalnego, dla systemu zdrowotnego, ale też przede wszystkim dla rodzin pacjentów. Jak nie trudno się domyślić, jeżeli opuszcza taki pacjent, który nie jest, nie jest wyleczony, no, wyleczony jest, prawda, na tyle, ile pozwala medycyna, natomiast jest przewlekle chory i wymaga ciągłej opieki, jest to niezwykle ważne, ponieważ daje to komfort rodzinie, ponieważ zwalnia ją z wielu obowiązków, których po pierwsze musiałaby się nauczyć, ale przede wszystkim nie mogłaby ich sprawować w warunkach domowych. Dlatego ten, ta opieka jest tak niezwykle ważna. Dlatego, Szanowni Państwo, ta inwestycja oczekiwana od wielu lat, można powiedzieć, Wreszcie będzie miała swój finał w postaci budowy i mam nadzieję, że już w najbliższym czasie poprzez rozszerzenie tej bazy łóżkowej będziemy mogli więcej przyjąć zarówno naszych mieszkańców powiatu tomaszowskiego, jak i ościennych, bo jak dobrze sobie zdajemy z tego sprawę, nasz szpital ma rangę regionalną, czyli również wszystkie powiaty ościenne, jak i w obecnym systemie zdrowotnym. Oczywiście każdy może przybyć z każdego zakątka kraju, żeby tutaj się leczyć. Tak więc cieszę się bardzo, bo przede wszystkim będzie to pomoc zarówno dla systemu szpitalnego, jak i dla rodzin tych pacjentów, a przede wszystkim pozwoli to na jak najszybszą rehabilitację, na jak najbardziej właściwe dokończenie, sfinalizowanie leczenia tak, żebyśmy mogli doprowadzić pacjenta do tego, żeby mógł wrócić do społeczeństwa, żeby mógł wrócić do swoich rodzin. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo panu Michałowi Czechowiczowi. A teraz, drodzy Państwo, zapraszam do zabrania głosu prezesa Tomaszowskiego Centrum Zdrowia, pana Marka Utrackiego.
Dziękuję Panie Starosto, dziękuję wszystkim, przede wszystkim starostwu za zorganizowanie tej konferencji prasowej, jakże istotnej dla, dla nas wszystkich, dla Tomaszowian. To, czym jest opieka długoterminowa, już zostało tutaj powiedziane, bardzo dużo trafnych słów. My też nieprzypadkowo nazwaliśmy ten projekt Bezpieczną Przystanią, bo tak się będzie nazywał. To ma być bezpieczna przystań dla wszystkich Tomaszowian, dla osób, których spoza Tomaszowa Mazowieckiego, z całego powiatu, czy spoza powiatu, którzy będą się właśnie korzystać z, z opieki długoterminowej. Ja powiem teraz kilka szczegółów dotyczących całego projektu. Za nami jest wykonanie koncepcji projektowej, która właśnie skutkuje tym dużym wydarzeniem w dniu dzisiejszym, czyli podpisanie umowy z wykonawcą na, na wybudowanie bezpiecznej przystani. Koniec inwestycji, inwestycja zostanie wybudowana dwudziestego czerwca przyszłego roku. Oczywiście przed nami jest kilka innych kwestii, czyli zakup środków trwałych, zakup sprzętu medycznego, sprzętu socjalno-bytowego dla nowo wybudowanej jednostki. I całość tych kosztów szacujemy na dziesięć milionów złotych brutto. Jeśli chodzi o kwotę, którą, wy, którą wydamy na umowę z wykonawcą, to jest osiem milionów dziewięćset osiemnaście tysięcy czterysta czterdzieści dziewięć złotych. Dofinansowanie, które uzyskaliśmy ze środków K P O, to siedem milionów sto dwadzieścia dziewięć tysięcy pięćdziesiąt sześć złotych dokładnie. Tak więc szacujemy, szacujemy, że jeszcze ze strony szpitala Kwestie dodatkowe, o których wspomniałem wcześniej, pochłoną około dwóch milionów osiemset tysięcy złotych. Dlatego, tak jak mówię, cieszę się, że mogę, że mogę, że mogę dzisiaj w tych pięknych, w tym, podczas takiej pięknej uroczystości podpisać, podpisać ten projekt i jestem przekonany, że będzie on bardzo dobrze służył wszystkim, wszystkim mieszkańcom Tomaszowa. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję panu prezesowi Markowi Utrackiemu. A teraz, drodzy Państwo, zapraszam do zabrania głosu właściciela firmy J E P, pana Ekobudowa, pana Piotra Gwaderę, który będzie wykonawcą tej inwestycji. Proszę bardzo.
Dzień dobry Państwu, dziękuję za oddanie głosu. Z mojej strony chciałbym zaznaczyć, że jesteśmy bardzo szczęśliwi, ja, jak i mój zespół, na podjęcie współpracy przy budowie tak ważnego obiektu na tej zdrowotnej służbie, na tej zdrowotnej mapie powiatu opaczyńskiego, powiatu tomaszowskiego dla służby zdrowia. Pragnę zapewnić, że dołożymy wszelkich starań, aby obiekt został wykonany w terminie, z jak najwyższą starannością i jakością. No, jesteśmy szczęśliwi na podjęcie dzisiejszej współpracy. Przed nami jedenaście szybkich, ciężkich, ale myślę, że sprawnych miesięcy do wykonania tego obiektu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, tak jak wcześniej informowaliśmy, sporo dobrych informacji tutaj płynie zarówno ze starostwa, jak i jednostek podległych i z naszej spółki. Cieszymy się, że tak dużo tych możliwości dofinansowania się pojawia ze środków zewnętrznych, stąd realizujemy te istotne, najważniejsze zadania dla naszych mieszkańców, naszego powiatu. Teraz, drodzy Państwo, zapraszam tutaj do podpisania stosownych dokumentów pana prezesa T C Z-u, pana Marka Utrackiego i właściciela firmy J M P Ekobudowa, pana Piotra Gwaderę. Jakiś uścisk.
Tak jest.
Tradycyjna wymiana. <laughs> Dziękuję.
Dziękuję.
Panie prezesie, jestem przekonany, że ta współpraca, za-, tak jak zakoń-, za-, za-, rozpoczęła się pozytywnie, tak i zakończy się terminowo i pozytywnie.
Ja również jestem tego samego zdania.
Dzięki.
Panowie, zapraszam się do wspólnego zdjęcia. A ja oczywiście bardzo chciałbym serdecznie podziękować naszym tomaszowskim mediom, że jesteście Państwo z nami zawsze, kiedy chcemy przekazywać te dobre i bardzo dobre informacje dla mieszkańców naszego powiatu. Bardzo serdecznie dziękuję.
Cacy.
Serdecznie dziękujemy.
Cacy. Jak cacy, to cacy.
Pięknie, także.